Na prawo od Grzegorza Brauna, no i teraz Marka Wocha, to są co najwyżej Kamczatka, prawy shift i faszyści. Słyszeliście o nowym sojuszu w polskiej polityce? Pewnie nie, bo to gratka dla koneserów. Otóż Grzegorz Braun, ten od lubienia Rosji i od gaśnicy, oraz Marek Woch, ten od 0,09 poparcia w wyborach prezydenckich i od hydrauliki, zawiązali pakt senacki. Marek Woch jest liderem partii, którą nazwał Bezpartyjni Samorządowcy, a co chwilę słychać, jak próbuje wejść w układy z różnymi mniej lub bardziej niemądrymi partiami w Polsce. A o co chodzi? No jak w polityce nie wiadomo, o co chodzi, to pewnie chodzi o stołki. Tworząc pakt senacki, panowie myślą, że pewnie będą w stanie jakoś zdobyć jeden czy dwa miejsca w Senacie w nowej kadencji. Matko jedyna.
No idziesz do domu, naprawdę, to siwy dym.
Jeżeli dwaj panowie, którzy mają na swoim koncie hasła o wypędzaniu takich czy innych ludzi z Polski, wielbieniu Rosji, wchodzeniu w sojusze z Rosją i wymyślaniu jakichś najdziwniejszych dyrdymałów o szczepionkach, 5G, Unii Europejskiej i płaskiej ziemi, jeżeli to jest centroprawica, to ja już się boję stwierdzić, co jest prawicą.